Ej, jak coś to jest odcinek. Cześć widzowie, witam was na moim kanale. Zostawcie suba oraz lajka z dzwonem. No.
Ja tutaj też gram. Po pierwsze.
Może to się ładuje. Patrzcie, mamy mega boxa. Dobra, klikamy w gamy. 76 gemów, widzowie. Mega. 6! Ej, nikomu 6, zobacz!
What? Dawaj, otwieraj.
Do Shelly.
Gadżet! Ej, rozumiesz, że... Gadżet mam 0. No, nie mogę trafić gadżeta. Gadżeta.
Jak?
No bo już nie mam. Nie mam jeszcze ten. Epicki. 5, 8,
Dobra widzowie, wbijamy level 51 z Nikodemem, prawda Niko?
0, 2. Ej, w sumie na epickiego mam dużo.
Dzisiaj wbijamy level 55.
Nie mam nic. Idziemy kolejny. Teraz to. Nie mam nic. Naprawdę. Tak się starałem.
Sorry widzowie, że w ogóle się do was nie odzywam, ale ja jem teraz. Możecie w komentarzach życzyć smacznego. W zasadzie bym chciał podziękować dla mojego Krystiana z klasy. Czyli zapraszam was na kanał Brak Neta Team. To ta osoba mi założyła mój kanał na YouTube'a. Tym na tym... Wow. Co tu się stać?